W średnim i długim terminie o budownictwo jestem spokojny, dlatego że te zlecenia będą naprawdę gigantyczne. Zaraz postaram się o tym, o tym opowiedzieć szerzej. Natomiast w krótkim terminie i to, co dzieje się dzisiaj na rynku, no nie napawa mnie, nie napawa mnie optymizmem. Firmy bardzo mocno walczą o nowe kontrakty, a ponieważ w polskiej branży budowlanej dominuje kryterium najniższej ceny, to wiemy, jak to wygląda z perspektywy firm, po prostu firmy dołują ceny, swoje ceny ofertowe, a to, a to powoduje no, duże obawy przed rentownością tych kontraktów, które są dzisiaj przez firmy pozyskiwane. Oczywiście kiedy przyjdzie, a wydaje się, że w ciągu kilkunastu miesięcy ta kumulacja inwestycji, nowa kumulacja inwestycji infrastrukturalnych pewnie będzie miała miejsce, no to doprowadzi to do wzrostu cen materiałów, <clears throat> kosztów pracy, więc no, pytanie, czy, czy, czy ta rentowność kontraktów, które są dzisiaj pozyskiwane, no, no to jakby czy, czy firmy będą czuły się z nią komfortowo.